Mieczem, jak ich wykurwię mieczem świetlnym.
Wojna Ży... <laughs> Wojna Żydów.
I kurwa mieczem świetlnym wykurwię. Chodź do kurwa. No, sklepałem chuja. <laughs> Nie ma go już kurwa. A teraz pięknie, ładnie, proszę, wypierdalaj z mojego domu. Proszę, <laughs> wypierdalaj. O kurwa. <laughs> Jeszcze kurwa mieczem z ręku. Ci kurwa dam. Ci kurwa dam. Pierdol ci dam. Kurwa mieczem świetlnym go na... Na kurwa. Uju, chodź tu.
O Jezus.
Płoń, płoń. Ale masz stąd wypierdalać.
Weź, bo znowu mięso weźmie. O, daj mi to mięso.
Hej, drobne.
Daj mi to mięso.
Mam fajną rzecz. A?
Dobra, bijcie się. Bitwa. Bi...
Tylko go będę kamykami rzucał w niego. Chodź do kurwa.
Bitwa o dom.
O ty kurwa. Kamieniami w niego będę rzucał. On będzie miał wpierdol po arabsku.
Zamknij tu.
Pierdol po arabsku.
Zamknięte jest, nie ma, nie ma, nie ma.
<laughs> Coś został na tym. Gosiek, wyjdź. Tam są twoi koledzy.
No właśnie, to są twoi koledzy. Ej, on, on jest na łóżku szpitalnym.
Zostaw go, niech zdechnie.
O nie, on ucieka. Wyjazd nie ma. Nie przejdziesz przeze mnie. Bo dołem musisz. Dołem.
Pierdalaj ty czarnuchu.
Ej, karton, odsuń się. Karton, odsuń się. Odsuń się, karton.
O, twój stary tam stoi. I macha powietrzem.
<laughs> Gdzie? Gdzie?
A kurwa, twój tata Janusz Grażyna. To się chuju schowałeś, kurwa. Tepa dziwko.
<laughs>
O, ci chcesz wyłączyć to zadawanie już tego budowlą?
Tak, wy, wyłączone jest, wyłączone. Ogólnie gra się chyba jakbyś kucnął, to by, było, to by nie, to nie widać niku, nie? Weź idź za ten, ten i kucnij. No, to niku nie widać.
Nie, to nie. Gosiek mnie nigdy nie znajdzie.
<laughs> Ej, ja, ja od tyłu mogę zapalić ten. Czekaj, zapalę to.
O, tam się nagle światło pali za piecem. O kurwa, ogień się zapalił. Olcix, widzisz mnie czy nie? <clears throat>
<laughs> Nie mam patyka przy sobie. Wszystko co...
Kurwa, dam patyka w dupę. Wypierdalaj stąd. Olcix, możesz go wyjebać?
Nie.
Tylko to, to, to zrób. Fajny dywan, Olcix. To był ten dywan, co mówiłeś?
Tak.
<laughs> Zajebisty, kurwa. Widzę, że niskobudżetowy. <laughs> O ty kurwa, nie chcę.
Wcale cię nie widać przez to. Wcale.
Jak cię wykurwię tym.
Jakbyś kucnął, to bliżej. Jakbyś kucnął, to okej, ale...
I ty z tego wykur... <clears throat> Jak ci z tego wykurwię.
O kurde! <laughs> Wyszedł! Wyszedł, on wyszedł. <laughs> Już wrócił. Dobra, weź, idziemy po, po ciężki sprzęt idziemy. No debilu. A to ty jesteś.
Kurwa. W dupkę go.
Dupę mu rozcinamy, czekaj, dupę, dupę mu rozcinamy. Co jest?
O kurwa, zdech. Zabiłeś go.
To się tak da?
Kurwa. O, mam jego ciuchy. <laughs>